Witam Państwa bardzo serdecznie na wywiadzie z cyklu Naturalne Polskie. Dzisiaj ze mną są pani Anna Didiuk oraz pani Anna Rutkowska-Didiuk, właścicielki firmy Mokosh Cosmetics. Witam serdecznie.
Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Chciałam na początek zapytać, co u Państwa słychać, co słychać w zakładzie produkcyjnym marki Mokosh?
No, u nas nie, nie ustaje praca, mamy tej pracy coraz więcej, to nas ogromnie cieszy. Natomiast faktycznie pracujemy w trochę innym systemie niż to miało miejsce jeszcze przed wybuchem na przykład pandemii, bo pracujemy w systemie podziału całej ekipy Mokosh na trzy zespoły, żeby nie trzeba było się ze sobą po prostu łączyć. To osobno pracuje jeden zespół produkcyjny, osobno jest część magazynowa z częścią biur i osobno część pracowników biurowych. Dzięki temu no, minimalizujemy kontakty tak naprawdę między sobą, tak? Więc jakby to, to jest jedyna zmiana, jeżeli chodzi o, o nasz styl pracy, bo poza tym no to tylko rozwój.
Tak, mamy nowe wyzwania, nowe plany, jeżeli chodzi o wprowadzenie now-, nowości w brandzie Mokosh, jeżeli też chodzi o kwestię realizacji produkcji kontraktowej, też tutaj cały czas jakby działamy, no i się rozwijamy.
Tak.
Mhm. Wspomniała, wspomniały Panie już też o pandemii, która no niewątpliwie bardzo dużo zmieniła, czy to w sprzedaży, czy to w systemie pracy właśnie. A czy zmieniła, czy może zmieni trendy kosmetyczne?
Może trendy, one jakby cały czas jakby w-, są w podobnym torze, tak? Czyli mamy bardzo duże nastawienie na świadomość, na ekologię. Faktycznie to, co zauważyliśmy, co zmieniło i też jakby robiliśmy wewnętrzne badania na naszych klientach sklepu internetowego, to pokazało to, że klienci bardziej świadomie już wybierają produkty. To jest być może związane z tym, że osoby jakby mają trochę więcej czasu wynikającego no, głównie z pracy w domu, jakby ten czas na dojazdy przeważnie do, do, do pracy jednak jest no, dużo większy na poczet tutaj spędzenia czasu domowego i faktycznie odnotowaliśmy, że te wybory klientek nie są na zasadzie impulsu pewnego zakupowego, ale świadomego przeanalizowania różnych opinii, często tak, pytań do nas, tak.
No, pytań do nas, mamy znacznie więcej pytań w ogóle przecież, które klienci zadają na temat naszych składników, na temat ich działania, na temat tego, czy jeden produkt z drugim można łączyć, czy dobrze ten koszyk zakupowy na przykład skomponowali.
Tak. Dokładnie tak.
Więc myślę, że to jest właśnie dzięki, tak jak Ania powiedziała, tak, tak, nasza hipoteza, tak, że to jest chyba dzięki temu, że jakoś tak więcej mają możliwości zastanowienia się, takiego oddechu chyba na co dzień.
To jest taka nasza hipoteza. Tak. Tak, i faktycznie też to, co na przykład, no jak już rozmawiamy z klientami odnośnie zakupu jakichś kosmetyków naszych, często klientki właśnie mówią, że analizowały, że czytały dodatkowe opinie, no i właśnie stwierdziły, że jeszcze na przykład z nami się skontaktują osobiście, żeby zweryfikować, czy dany produkt jest jakby dedykowany dla skóry i dla ich potrzeb.
Mhm.
Mhm. To dobra zmiana, tak myślę, zmiana na lepsze na pewno, taka większa świadomość konsumentów. W filozofii Państwa marki ważne miejsce zajmuje też ochrona środowiska. Czy planujecie nowe działania w tym zakresie, czy może nadal kontynuowany będzie projekt Ziemia to dom?
Tak, powiem tak, projekt Ziemia to Dom będzie kontynuowany i on cały czas jest jakby w toku, różnymi działaniami jakby jest wypełniany, niekoniecznie takimi bardzo dużymi, też tak jakby takimi na co dzień, które podejmujemy u nas w zakładzie produkcyjnym. Natomiast takich bardziej, można powiedzieć, znaczących działań, o których pewnie niedługo napiszemy, to będzie ponowne wykorzystanie kartonów, bo o tym będzie cały artykuł. Myślę, że dosyć ciekawa sytuacja i pewnie wiele zakładów produkcyjnych ma z tym do czynienia, że przychodzi do nas bardzo dużo komponentów, składników, ale to takich materiałów eksploatacyjnych biurowych w kartonowych pudłach. I oczywiście można te pudła wykorzystać ponownie, żeby wysłać swoje produkty dalej.
Mhm.
Natomiast no też one są czasami w różnym stanie, więc tutaj super wpadł nasz brand manager na pomysł, zrobił research i znalazł taką bardzo fajną maszynę, która przerabia ten karton na wypełnienie i zamiar właśnie to wdrożyć, wprowadzić. Co więcej, jest to ekonomicznie dobrze rozwiązane, no bo nie trzeba robić tego wywozu kartonu, po prostu zamawiać firmy recyklingującej, prawda, żeby, żeby nas to odbierała. I nikt nie musi do nas przyjechać, my sami to jakby u siebie przetwarzamy po to, żeby, żeby ponownie wykorzystać, dzięki temu też nie potrzebujemy zamawiać innych wypełnień do paczki, tak? A nasze produkty są szklane, więc muszą być
Mhm.
Też w przypadku tego zabezpieczenia już też robiliśmy nawet testy, że można wtórnie używać tak naprawdę do momentu jakby zniszczenia całkowitego
zabezpieczone.
Mhm.
tego wypadku, który jest jakby odzyskany z, z tradycyjnie już z właśnie kartonów, tak? Więc jest to bardzo ekonomiczne rozwiązanie, bardzo świadome rozwiązanie, także tak naprawdę w tym momencie oczekujemy na maszynę i niedługo będziemy wprowadzali całą już taką jakby procedurę.
Tak. Na maszynę. Robimy zdjęcia, podzielimy się tym, jak, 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 stanę, jak stanie już, jak zacznie pracować.
I bardzo zachęcamy również inne zakłady do tego, żeby w takie rozwiązania wchodziły, tak?
Tak. Oczywiście z pozostałych działań cały czas jesteśmy, robimy program Zero Waste, czyli cały czas odbieramy nasze opakowania z rynku. Oprócz tego, jeżeli chodzi o klientów kontraktowych, którym produkujemy nasze kosmetyki, znaczy różne kosmetyki pod ich brandem, sugerujemy na przykład używanie opakowań szklanych, sugerujemy używanie opakowań kartonowych z certyfikatem F S C. My sami też właśnie tego typu kartonu używamy, czyli to jest ten certyfikat, że jakby no, materiał, z którego ten karton jest zrobiony, nie pochodzi, nie jest uzyskany w wyniku dewastacji lasów, czyli, czyli w sposób taki zrównoważony, bez, bez jakby ingerencji nadmiernej w środowisko jest tworzony. Także no myślę, że w ogóle szereg innych działań. To tak jakby już teraz mi jest ciężko sobie, zastanawiam się już, co mam, o czym mamy mówić, bo w sumie tych działań dużo na co dzień jest, tak?
Mówimy na najbliższych, no tak, ale mówimy na działaniach najbliższych, które mamy zaplanowane i to właśnie jakby jest podtrzymanie wszystkich naszych dotychczasowych akcji, które mieliśmy i projektów oraz właśnie wdrożenie nowego projektu związanego jakby wtórnym użyciem opakowań kartonowych.
Tak, tak. Na pewno będzie sprzątanie, tylko minie ta sytuacja, w której teraz jesteśmy, zrobi się trochę bezpieczniej, będzie można się kontaktować osobiście, to na pewno, na pewno zrobimy ponownie akcję sprzątania, bo już mieliśmy parę razy, ona była po prostu przesuwana, no i czekamy na taki bezpieczny też dla nas moment.
Przed branżą wyzwanie o nazwie strategia plastikowa. Czy także coś w tym obszarze dzieje się u Was nowego?
No jakby my od samego początku postawiliśmy na kwestię opakowań szklanych, więc jakby na samym początku działalności już naszej firmy takie opakowania wdrożyliśmy i później bardzo mocno rozszerzaliśmy na kolejne typy produktów. Na tym etapie jeszcze tak naprawdę sugerujemy cały czas bardzo aktywny udział w akcji Zero Waste na zasadzie zwrotów naszych opakowań, czyli klienci mają możliwość odesłania nam bezpośrednio albo przekazanie do punktów odpowiednich takie opakowania, my je wtórnie używamy wtedy, ale także zachęcamy do zapoznania się z opcją wtórnego wykorzystania naszych opakowań w zaciszu domowym. Więc można powiedzieć, że opakowania szklane towarzyszą nam już od kilku lat, jakby jest to najbardziej kompatybilny rodzaj opakowania dla naszych składników, surowców właśnie aktywnych, które jakby jako brand zdecydowaliśmy się używać w naszych kosmetykach.
Tak.
No i to jest tak naprawdę rozszerzenie i bardzo się cieszymy, że no, wchodzimy tak naprawdę w nowy zakres tutaj takiej świadomości innych producentów, że jest to temat bardzo istotny, tak?
A też nasi producenci, nasi kontraktowi klienci, którzy zlecają nam produkcję kosmetyków, też często idą za naszą radą. My, my z nimi rozmawiamy, mówimy, że nie ma co się bać tego szkła, tych szklanych opakowań, że, że to jest jakby w dłuższym rozrachunku tak naprawdę na plus dla marki i bardzo wielu z nich z tej rady naszej korzysta.
Mhm. Mhm.
Mokosh zaskoczył nas ostatnio kilkoma nowościami. Są nowe produkty, nowe surowce. Co Was inspiruje w przygotowaniu nowości? Są to klienci, trendy, czy może coś jeszcze innego?
Ja powiem, że wszystko. Zastanawiałyśmy się właśnie z Anią kiedyś, skąd mamy te pomysły i każda z nas okazało się, że czerpie je zupełnie z innego miejsca, więc wychodzi na to, że summa summarum łączymy po prostu różne sygnały, zarówno od klientów, które dostajemy, sygnały od nas samych i od pracowników Mokosh, bo bardzo dużo inspiracji to jest też ich, ich rola, ich dzieło. Mamy też oczywiście cały czas rękę na pulsie trendów, jeżeli pojawiają się ciekawe składniki, na pewno się nad nimi pochylamy. Czasami to składnik w ogóle nas zainspiruje i jak widzimy bardzo ciekawe badania, ale uwaga, nie od jednego dostawcy, który, który nam coś po prostu pokazuje ciekawego, tylko my zawsze to weryfikujemy albo źródłami naukowymi, albo sprawdzamy, czy jakieś ośrodki badawcze przy okazji nie robiły tego czy podobnego typu surowca, gdzieś tam nie użyły w badaniu i dopiero jak widzimy, że się pojawiło coś naprawdę warto wykorzystać, to się zastanawiamy, jaką formulację do tego dobrać, jakiego typu produkcie ten składnik by się najlepiej sprawdził. Czyli w sumie można powiedzieć, że nie wiem, z trzech, z czterech stron tak naprawdę te inspiracje do nas przychodzą.
No to, to jest też bardzo istotne z tego względu, że no, uważamy, że nie ma sensu opierać się tylko na jednym zdefiniowanym jakby kierunku, tylko trzeba słuchać zarówno siebie, właśnie pracowników, klientów, no i jednak śledzić te nowe trendy z uwagi na to, że to jest normalny taki jakby cykl życia produktów, że jednak klienci też oczekują jakby nowości, tak?
A ja powiem, a ja powiem taką jedną ciekawostkę, teraz w zasadzie sobie zdałam z tego sprawę, że jak rozpoczynałyśmy działalność naszą i, i założyłyśmy firmę Mokosh, to świat kosmetyków naturalnych nie był jeszcze tak rozbudowany i w sumie bardzo były cudowne oleje, na przykład natłoczone woski, ale tych składników aktywnych z potwierdzonymi badaniami, na przykład wzrost nawilżenia skóry, czy sprężystości, czy jakaś stymulacja, tak, na poziomie tkankowym do tego, żeby do odnowy, tak jakby w ogóle nie było tego dużo, tak? I jak to niesamowicie się w ogóle zmieniło w ostatnich latach, po prostu coraz więcej jest producentów ekstraktów, składników aktywnych. Te składniki zaczynają być coraz bardziej jakby zaawansowane, ale nadal są naturalne, czyli w ogóle ten obszar natury, w ten obszar natury zaczęła wchodzić taka mądra nauka, która nam w tej chwili oferuje no, tak samo dobre albo nawet lepsze, jeżeli chodzi o działanie i ich moc działania i skuteczność składniki, więc w sumie jesteśmy z tego bardzo szczęśliwe, bo teraz jest z czego wybierać i z czego komponować formułę.
Mhm. A czy bywa też tak, że inspiracją do, do powstawania nowości są Panie, jakieś indywidualne e, potrzeby, czy, czy jakieś ulubione zapachy, surowce, składniki?
To jest bardzo częste, tak? Albo bardzo częste, to jest taki jakby pomysł nagle do weryfikowania, tak? Czy faktycznie nasi klienci potrzebują podobnych produktów. No w naszym przypadku jakby z naszej strony potrzeby powstało kilka produktów. No w przypadku Ani to był balsam brązujący, tak, bo Ania ma potrzeby brązowienia skóry, ale oczekiwała znowu bardzo mocnego nawilżenia i odżywienia tej skóry. No z mojego punktu widzenia jakby ja jestem użytk-, mam po prostu skórę suchą, tak, więc tu mam krem malinę, tak, serum ogórek nasz, więc jak najbardziej to jest trochę tak, że my też na siebie patrzymy w zależności też skali jakby całego cyklu rocznego, jak nasza skóra się też zmienia. No i oczywiście dochodzi kwestia upływu jakby czasu, tak, więc też zwracamy uwagę na pewne
Z biegiem lat, jak trwała firma Mokosh, powstała linia anti-aging na przykład.
Tak. To jest, to jest trochę tak, że wchodzimy już bardzo mocny etap mocnej prewencji przeciwstarzeniowej i właśnie to jest z naszego punktu widzenia bardzo fajne, a zarazem bardzo chore odnośnie klientów, że marka Mokosh wzrasta razem z nami, czyli to jest trochę tak.
Nami. I tak, faktycznie jest tak, że wszystkie produkty, które oferujemy, to albo obie, albo jedna z nas musi bardzo lubić i używać. Nawet linia męska, którą zainspirowały, zainspirowała męska część zespołu Mokosh, została w taki sposób stworzona, że na przykład ja też chciałam jej używać, więc zapach jest taki trochę unisex i my dlatego też mówię o linii Zielona Kawa z Tabaką, dlatego my też nie komunikujemy tej linii jako typowo męskiej, tylko jest skierowana do mężczyzn i do silnych kobiet, zdecydowanych, no tutaj już właśnie każdy sobie tak naprawdę sam się określi, ale, ale właśnie tak trochę wygląda.
Kobiet, kobiet.
No. My lubimy używać naszych produktów.
I też patrząc na kolejne, można powiedzieć, warianty zapachowe produktów, jakie będziemy wprowadzać, faktycznie jest tak, że mamy już wcześniej wyznaczone zapachy, które no już kilka lat są dostępne na rynku i mamy też świadomość tego, że nasi właśnie klienci, odbiorcy marki Mokosh oczekują już nowych zapachów, tak? Czyli działanie od, jakby jest istotne, ale również ten wariant zapachowy dalej dla naszych klientek i klientów jest bardzo istotnym elementem wyboru marki, tak?
No też tak.
Także to się jakby nam tak jakby w całość układa odnośnie właśnie wprowadzania produktów, czyli jakby to jest trochę to wcześniejsze pytanie, co nas jakby determinuje do wprowadzenia, tak, na co zwracamy uwagę. Więc tak naprawdę jeszcze raz patrzymy się bardzo szeroko, tak?
Mhm.
Mhm.
Mhm. A czy mogą Panie zdradzić, czy jakieś nowości pojawią się w najbliższych miesiącach w ofercie Mokosh?
Możemy zdradzić, co, ale będzie bardzo dużo produktów.
Ale nie powiemy co, ale pojawią się.
Będzie bardzo dużo produktów, także faktycznie rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
Ja mogę tylko powiedzieć, że jeden jest jakby znowu moim. Tym razem mój produkt będzie i on jest właśnie teraz testowany.
Mhm.
Jeżeli tutaj wszystko przebiegnie idealnie, ja już u siebie na skórze widzę bardzo wyraźne różnice. Jak to wprowadzimy, to, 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 to będzie, mam nadzieję, że to będzie jako jedny z pierwszych i to będzie produkt właśnie ten, który ja zainspirowałam.
No i będziemy też właśnie teraz wprowadzali produkty zarówno z linii takiej basicowej, jak i właśnie bardzo aktywnej, specjalistycznych produktów, także spektrum produktów jest bardzo szerokie.
Mhm. Tak. I w planach jest inny rodzaj w ogóle produktu, którego jeszcze nie mamy, więc trochę tego jest.
Tak.
Mhm. Czyli czekamy z niecierpliwością.
My też.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Wszystkich Państwa zapraszam na kierunek kosmetyki kropka p l do zakładki Naturalne Polskie, gdzie znajdą Państwo informacje zarówno o programie certyfikacji kosmetyków naturalnych, jak i o produktach, które ten certyfikat otrzymały, także produktach marki Mokosh. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy. Do widzenia.